Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejny odcinek serii Piątkowy Chillout? Oczywiście, że tak. Dzisiaj film o dobrych myślach. Słyszymy często stare porzekadło, że jesteśmy tym, co jemy, ale też coraz częściej uzmysławiam sobie, że jesteśmy tym, co myślimy i też można to coraz częściej usłyszeć, prawda? Ja wiem, jak to brzmi. Kiedyś sama robiłam wielkie oczy, jak ktoś chciał mi wmówić takie farmazony, o czym oni mówią, prawda? Ale myślę, że wszystko zmienia postać rzeczy, kiedy jesteśmy w potrzebie i uciekamy się do technik czy też narzędzi, które wierzymy, że w pewnym momencie one zadziałają. Wyrażanie pozytywnych myśli, czy też tak zwane afirmowanie się, będzie działało, jeżeli damy temu przestrzeń. Zawierzymy i sobie, i sile wyższej. Ale od początku. Życie jak to życie zasypuje nas radością, szczęściem, spełnieniem, ale też nie szczędzi w prezentowaniu nam smutków i zmartwień wszelkiego rodzaju. Ostatnio w moim życiu pojawiło się trochę smutków, dylematów i rozterek. Do tego stopnia, że jakoś tak zaburzało to moje codzienne, zwyczajne funkcjonowanie. Zjadało mnie, zabierało mnóstwo energii. Ale to działo się właśnie wtedy, kiedy skupiałam się na takiej mrocznej stronie całej tej sytuacji. Im bardziej myślałam, rozkminiałam, martwiłam się, tym bardziej pogrążałam się w moim nieszczęściu. Nie mogłam spać, nie mogłam klarownie myśleć, nie mogłam zebrać się w sobie, aby działać na pełnych obrotach. No nie było łatwo. I akurat wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebowałam, koleżanka Ania pożyczyła mi jakieś takie zwykłe romansidło dla wieczor- wieczornego relaksu. Czytając książkę Ani Niemczynow, Życie cię kocha, Lili, codziennie rano idąc do pracy przypominałam sobie w myślach wszystkie dobre myśli, afirmacje używane przez główną bohaterkę tej książki. Przybrałam zupełnie odwrotną taktykę, czyli moje negatywne myśli zamieniłam całkowicie na właśnie te pozytywne. To wygląda tak, że mówię sobie zdania typu życie ci sprzyja, Nina, lub też mam wielki wpływ na swoją rzeczywistość, czy też jestem sprawcza, wszechświat mi sprzyja i chce dla mnie jak najlepiej. Także jeżeli też jesteś do tych tematów sceptycznie nastawiona, to idealnym zapoczątkowaniem tego byłoby przeczytanie tej książki, a raczej ich dwóch, bo to są dwie części jednej historii. I tak, szczerze to, to pozwoliło mi zmienić trochę perspektywę i pogląd na to, co pakuję sobie do swojej głowy. Z każdą pomyślaną, pozytywną myślą zaczynasz funkcjonować na zupełnie innych obrotach.
Każda dołująca nas myśl pogrąża nas, tak? I ciągnie w dół. I tak, właśnie ja, do, ja to odczuwałam na swoim ciele. I powiem Ci, że to było mega odkrywcze. Takie nieziemskie było to też, że uświadamiałam sobie, że w taki właśnie może banalny sposób jestem w stanie wpłynąć na swoje samopoczucie. No może nie tak banalny, bo zdecydowanie trzeba wytężyć mózg, aby zacząć myśleć pozytywnie. Tu nie chodzi oczywiście tylko o tworzenie pozytywnych myśli. Tu chodzi o kontrolowanie tego, o czym najczęściej myślimy, na czym najczęściej się skupiamy. I jeśli ponownie wpadniesz w taki kołowrotek czarnowictwa, zastanów się nad tym, co ci to daje, jak to na ciebie wpływa, jak się z tym czuje twoje ciało i jak ty się z tym masz. W tym całym procesie, czy też uświadamianiu sobie wagi naszych myśli, ustaliłam również ze sobą nową zasadę. Mianowicie, nie będę użalała, użalała się nad swoim losem w trudnych chwilach i nie będę patrzyła, powracała, analizowała przeszłości. Liczy się obecna chwila. Ja jestem już zupełnie w innym miejscu. Jestem zupełnie inną osobą. Byłam całkowicie inna, mając dwadzieścia, trzydzieści, a nawet czterdzieści lat. Więc to nawet nie ma najmniejszego sensu. Moje powroty do przeszłości, takie, takie wiecie, rozgrzebywanie jej, rozkminianie nie mają najmniejszego sensu. I tu przytoczę piękne słowa Marka Aureliusza, często też będące dewizą anonimowych alkoholików. Boże, daj mi cierpliwość, abym pogodził się z tym, czego nie jestem w stanie zmienić. Daj mi siłę, abym zmieniał to, co zmienić mogę. I daj mi mądrość, abym odróżnił jedno od drugiego. Jeżeli na coś nie mamy wpływu, to jaki jest sens zakotwiczać się na tym, prawda? Oczywiście w momencie, kiedy jest możliwość zmiany, dokładamy wszelkich starań i na tym właśnie się koncentrujemy. Autorka książki, o której wspomniałam na początku, Ania Niemczynow, powołuje się często na Louise Hay, która twierdzi, że to, co myślimy o sobie, staje się dla nas prawdą. Muszę zagłębić się tutaj w poglądy Louise, czuję, że bardzo dużo może to wnieść w moje życie. Oczywiście wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. Czasami jesteśmy tak ściorani przez życie, tak jakby możemy powiedzieć przejechani walcem, czujemy się przegrani, że nawet nie mamy siły funkcjonować. I wkładanie sobie wtedy do głowy dobrych myśli to mega trudna praca.
Bo nasz mózg często nie chce współpracować, on wypiera to, co trudne, bo wie, że musi dołożyć starań i się wysilić. Dlatego sztuką jest nieustanny trening. Można sobie wypisać parę takich petard zdań typu życie mnie kocha, jestem potrzebna światu, dam radę, bo kto jak nie ja. I powiesić być może nad biurkiem, być może w łazience, no może nosić karteczkę w kieszeni i próbować, próbować do skutku, dać sobie szansę, aż ten proces nastąpi, a nastąpi z pewnością. Oczywiście, jeżeli sobie zaufasz i dasz sobie czas. I bądź przygotowany na to, że to ciągła walka z naszym umysłem. To, że zbierzesz się w sobie raz w danym momencie, nie znaczy, że już to tak ci zostanie, bo przecież mamy gorsze i lepsze dni. Czasami czujemy taką wewnętrzną moc, a czasami niesamowitą niemoc. I to jest normalne, no bo takie jest życie. Ale wiedz, że to ty kreujesz myślami świat dookoła siebie. Oczywiście bez oczekiwania, że na naszym podjeździe na, nagle pojawi się na przykład błyszczące Ferrari, bo to byłoby już bardzo nierealistyczne, tak, i nieracjonalne. Ale w momentach załamania być w stanie wesprzeć siebie tak mentalnie, najlepiej jak potrafimy, abyśmy w zaistniałej sytuacji nie pogrążali się, nie cofali wstecz, nie mieli takich skłonności, można by powiedzieć, depresyjnych, a właśnie zdobyli taką siłę, aby pójść do przodu, pomóc sobie powstać, wziąć się w garść, zmobilizować do działania. I jeszcze w jednym z artykułów Louise Hay pisze, że wszystkie choroby mają swoje źródło w niewybaczeniu. Ilekroć jesteśmy chorzy, poszukajmy w naszych sercach, komu mamy wybaczyć. Wszystkie schorzenia mają swoje źródło w niewybaczeniu. I ilekroć jesteśmy chorzy, powinniśmy rozejrzeć się dookoła i poszukać osoby, której trzeba wybaczyć. Zwłaszcza tej osobie, której na, najtrudniej jest nam wybaczyć, musimy wybaczyć przede wszystkim. Myślę, że jest to bardzo istotne i odnosi się do takich, do, również do kreowania naszych myśli, tak? Bo wtedy, kiedy nosisz w sobie urazy, tak, nosisz również negatywne myśli w głowie, takie złe myśli, destrukcyjne myśli, które nas krzywdzą, a one tym samym zabierają przestrzeń w naszej głowie i nie dopuszczają wtedy pozytywnych i konstruktywnych myśli, po prostu nie ma tam miejsca. Ludzie, którym należy wybaczyć, też cierpią. W zasadzie zawsze obie strony cierpią, ale to też jest ciężki temat związany z przebaczeniem zarówno innym, a może zwłaszcza i sobie. Także wracając do tego, co kiełkuje w naszych głowach, co tam się rodzi i rozprzestrzenia, to właśnie od teraz wybieram pracę nad stwarzaniem dobrych myśli w, moich, w mojej głowie. Nie chcę już marnować czasu, czy też zużywać właśnie czasu, energii, zaśmiecając sobie głowę. Doskonale zdaję sobie sprawę, że to bardzo długi proces, ale zdecydowanie gwarantujący powodzenie teraz, ale też i w przyszłości. Już nawet celebryci, światowej sławy sportowcy i ludzie sukcesu jednogłośnie stwierdzają, że właśnie w programowaniu swoich myśli, w kreowaniu swoich właśnie myśli i używaniu odpowiednich afirmacji tkwi sukces. A poza tym, co tracisz, myśląc pozytywnie i nakierowując się na to, co najistotniejsze, jeszcze w pozytywnych barwach? Myślę, że nic tutaj nie da się stracić, a jedynie polepszyć jakość swojego życia. Ja sama właśnie <laughs> teraz do tego doszłam i tego doświadczam. Sama jestem zaskoczona, ale też troszkę zaintrygowana tym, co dzieje się właśnie wtedy, kiedy obieramy inny kierunek myślenia. Mm. A ty? Czy częściej przechowujesz w głowie pozytywne, czy też negatywne myśli? Zwłaszcza w momentach, kiedy nie wszystko układa się po twojej myśli. Jestem ciekawa twoich doświadczeń z wykorzystaniem siły i mocy naszych myśli. I temu służą właśnie tworzone przez nas myśli w naszym umyśle. I takich właśnie pozytywnych i tylko jak najwięcej pozytywnych myśli Ci życzę. Kochani, to już wszystko z mojej strony na dzisiaj. Co Ty na to? Masz jakieś przemyślenia, konkluzje na temat tego, co powiedziałam dzisiaj? Jestem bardzo ciekawa Twoich doświadczeń. Czy również starasz się ukierunkowywać się w tą pozytywną stronę? Przypomnę jeszcze o możliwości zapisania się na moją listę mailingową. Co jakiś czas wysyłam maila z moimi przemyśleniami, dobrymi myślami kierowanymi właśnie do Ciebie. Także gorąco Cię zachęcam, abyś zapisał, zapisała się na moją listę mailingową. Link pod spodem, od razu w opisie. Oczywiście będę Ci bardzo wdzięczna za łapkę w górę oraz subskrypcję. Tymczasem wspaniałego dnia Ci życzę. Pamiętaj o trosce i miłości do samego siebie. Otaczaj się dobrymi i wartościowymi ludźmi. Dbaj zarówno o kondycję fizyczną, jak i psychiczną, a wszystko inne będzie się układać po Twojej myśli. Pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia niebawem. Nina.